Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie odwiedzenie 20 najbardziej imponujących miejsc na naszej planecie, zanim będzie za późno? W tym wideo zabiorę Cię w podróż, która na zawsze zmieni Twoją listę marzeń, do miejsc, które wyglądają jak kadry z filmu science fiction. Od olśniewających białych wydm i błękitnych lagun Lençóis Maranhenses, jednego z najbardziej surrealistycznych krajobrazów na świecie, po pływający targ Damnoen Saduak w Tajlandii, gdzie kultura i handel tworzą barwne widowisko na wodzie, każdy zaprezentowany cel podróży Cię zaskoczy. Przygotuj się, by zachwycić się Gangesem, rzeką będącą życiodajną siłą milionów ludzi, sceną pełną emocjonujących rytuałów i świętych opowieści. Odkryć tajemnice ukryte na żywiołach dnie oceanu w Neptune Memorial Reef, podwodnym mieście, które łączy sztukę, pamięć i zagadkę. Odwiedzić ciekawą świątynię szczurów, unikalne miejsce na świecie, gdzie oddanie wykracza poza granice zwyczajności, oraz podziwiać monumentalną architekturę łuku triumfalnego w Korei Północnej, dzieła skrywającego sekrety, które widziało jedynie niewielu. Jeśli jesteś zapalonym podróżnikiem lub po prostu marzycielem, to wideo jest Twoją szansą na odkrycie najbardziej spektakularnych miejsc na świecie. Zaczynamy. Świątynia Szczurów, znana również jako Karnimata, znajduje się w Indiach i jest jednym z najbardziej osobliwych miejsc na świecie. Mieszka tu około 25 tysięcy szczurów, które są czczone jako święte. Według wierzeń są one reinkarnacjami dusz chronionych przez Karnimatę, boginię czczoną w tym regionie. Te małe stworzenia są traktowane z ogromnym szacunkiem, otrzymują mleko i słodycze jako ofiary, podczas gdy odwiedzający spacerują między nimi z szacunkiem. Zobaczenie białego szczura jest uważane za znak szczególnego szczęścia, ponieważ są one postrzegane jako bezpośrednie manifestacje boskości. Świątynia jest nie tylko symbolem wiary, ale także harmonii między ludźmi a zwierzętami. Wizyta w tym miejscu to wyjątkowa okazja, by zrozumieć tradycje i wierzenia, które czynią Indie tak fascynującymi. Wrota piekieł znajdujące się w kraterze Darwaza, położonym w samym sercu pustyni Karakum w Turkmenistanie, to spektakularny widok. Ten gigantyczny krater gazowy o średnicy około 70 metrów płonie nieprzerwanie od lat 70. XX wieku. Wszystko zaczęło się, gdy radzieccy geolodzy próbowali opanować wyciek gazu, podpalając teren, jednak ogień nigdy nie zgasł. Obecnie miejsce to przyciąga poszukiwaczy przygód i ciekawskich, którzy zachwycają się pomarańczowym blaskiem płomieni oświetlających pustynię nocą. Intensywne ciepło i dźwięk palącego się gazu tworzą surrealistyczną atmosferę, prawie jak na innej planecie. Wizyta w tym miejscu to okazja, by być świadkiem jednocześnie zjawiska naturalnego i historycznego oraz zrozumieć wyzwania i tajemnice sił natury. Plaża Szklana, położona Fort Bragg w Kalifornii, to dowód na to, jak natura może przekształcić ludzkie zaniedbanie w coś niezwykłego. W przeszłości teren ten był używany jako wysypisko śmieci, gdzie wyrzucano szklane butelki i inne odpady.
Na przestrzeni dekad fale morskie wygładziły kawałki szkła, przekształcając je w gładkie, błyszczące kamyki, które dziś pokrywają całą plażę. Spacer po tej plaży przypomina chodzenie po mozaice z wielobarwnych klejnotów, zielonych, niebieskich i bursztynowych, lśniących w słońcu. Plaża szklana stała się symbolem regeneracji i atrakcją, której nie można pominąć podczas wizyty w Kalifornii. Oprócz swojej wyjątkowej urody inspiruje do refleksji nad relacją człowieka z naturą. Rzeka Ganges o długości 2525 km jest duchowym i kulturalnym sercem Indii. Wypływając z Himalajów i wpadając do Zatoki Bengalskiej, jest czczona przez hinduistów jako bogini, wierząc w jej oczyszczającą moc. Wody Gangesu są wykorzystywane w rytuałach, świętych kąpielach i ceremoniach kremacyjnych, szczególnie w Varanasi, jednym z najstarszych i najświętszych miast świata. Poza swoim religijnym znaczeniem Ganges jest kluczowy dla rolnictwa i zapewnia środki do życia milionom ludzi mieszkających wzdłuż jego brzegów. Pomimo wyzwań ekologicznych rzeka ta pozostaje symbolem wiary, kultury i przetrwania, przyciągając odwiedzających z całego świata, by byli świadkami jej majestatu i rytuałów łączących życie i duchowość. Neptune Memorial Reef, położony u wybrzeży Miami na Florydzie, to podwodny cmentarz, który wygląda jak z filmu fantasy. To wyjątkowe miejsce zaprojektowane z myślą o nurkach, jest sztuczną rafą stworzoną ku czci tych, którzy wybrali wieczny spoczynek w oceanie. Prochy są włączane w struktury, które tworzą środowisko morskie sprzyjające rozwojowi życia oceanicznego, z imponującymi rzeźbami i łukami przypominającymi zatopione miasto. Miejsce to jest również popularnym celem dla nurków i eksploratorów podwodnych. Neptune Memorial Reef to nie tylko cmentarz, to hołd dla życia i natury, pozwalający, by pamięć o bliskich łączyła się z pięknem i spokojem oceanu. Wyspa Wielkanocna, położona na środku Oceanu Spokojnego i należąca do Chile, słynie ze swoich tajemniczych moai, gigantycznych posągów wyrzeźbionych z wulkanicznej skały. Te figury, sięgające nawet 10 metrów wysokości, zostały stworzone przez dawnych mieszkańców wyspy Rapa Nui między XIII a XVI wiekiem i uważa się, że reprezentują świętych przodków. Oprócz imponujących rzeźb wyspa oferuje zapierające dech w piersiach krajobrazy z wygasłymi wulkanami, białymi plażami i bogatą historią kulturową. Tajemnica dotycząca sposobu transportu i ustawienia Moai nadal intryguje badaczy i odwiedzających. Odkrywanie tego odległego miejsca to jak podróż w czasie i kontakt z jednym z najbardziej fascynujących dziedzictw kulturowych ludzkości. Łuk triumfalny w Pjongjangu, Korea Północna, to monumentalna budowla wzniesiona na cześć koreańskiego oporu wobec japońskiej okupacji. Zainspirowany słynnym łukiem z Paryża jest jeszcze większy, ma 60 metrów wysokości i zdobią go inskrypcje wychwalające walkę o niepodległość. Mimo swojego doniosłego symbolizmu pomnik budzi kontrowersje, ponieważ przez wielu jest postrzegany jako narzędzie propagandy reżimu. Dla odwiedzających jednak stanowi przykład imponującego stylu architektonicznego i pozwala lepiej zrozumieć polityczne konteksty kształtujące kraj. Łuk triumfalny jest także przypomnieniem o złożonościach koreańskiej historii i nadziejach na zjednoczenie półwyspu.
Pamukkale w Turcji to jedno z najbardziej fascynujących cudów natury, znane jako bawełniany zamek dzięki białym formacjom wapiennym spływającym w tarasach. Te termalne baseny powstające przez tysiące lat są zasilane wodami bogatymi w minerały, wykorzystywane od czasów rzymskich do relaksu i celów terapeutycznych. Poza swoim wyjątkowym pięknem miejsce to ma także historyczny charakter, łącząc bujną naturę z dziedzictwem kulturowym w jednym miejscu. Zatoka Halong w Wietnamie to prawdziwy cud natury, składający się z ponad 1500 wysp i wapiennych formacji, które majestatycznie wznoszą się nad hipnotyzującą zielenią morza. To miejsce wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO jest idealne na rejsy, podczas których można odkrywać imponujące groty, takie jak jaskinia niespodzianek, i żeglować po spokojnych wodach otoczonych tajemniczą atmosferą. Każdy zakątek zatoki odsłania zapierające dech w piersiach krajobrazy, co czyni ją obowiązkowym celem podróży dla osób poszukujących przygód, historii i piękna w jednym miejscu. Salar de Uyuni w Boliwii to największa pustynia solna na świecie i jedno z najbardziej surrealistycznych miejsc na Ziemi. W porze deszczowej cienka warstwa wody pokrywa powierzchnię, zamieniając to miejsce w ogromne lustro, które w niesamowity sposób odbija niebo. Widok jest tak magiczny, że można poczuć się, jakby chodziło się po chmurach. Oprócz zapierających dech w piersiach krajobrazów, Salar jest także ważnym źródłem litu, kluczowego surowca do produkcji baterii. To miejsce łączy naturalne piękno i unikalność w każdym detalu. Lençóis Maranhenses w Brazylii to prawdziwy raj na ziemi, gdzie ogromne białe wydmy rozciągają się aż po horyzont. W porze deszczowej te wydmy zmieniają się w magiczny krajobraz, gdy między nimi pojawiają się krystalicznie czyste laguny słodkowodne. Ten fenomen tworzy wyjątkowe widoki, takie jak słynne Lagoa Azul i Lagoa Bonita, które są idealne do kąpieli i chwil refleksji. Kontrast między bielą wydm a intensywnym błękitem lagun zapiera dech w piersiach. Dodatkowo zachód słońca w parku to prawdziwy spektakl, gdy niebo odbija się na piasku i wodzie. Lençóis Maranhenses oferuje niezapomniane doświadczenie, łącząc spokój, piękno i poczucie wyjątkowości tego miejsca na świecie. Grand Canyon w Stanach Zjednoczonych to nie tylko jeden z najgłębszych kanionów na świecie, ale także naturalny spektakl, który przekracza granice wyobraźni. Jego ściany, wyrzeźbione przez rzekę Colorado przez miliony lat, odkrywają warstwy geologicznej historii w żywych odcieniach czerwieni, pomarańczy i złota. Każdy punkt widokowy, taki jak słynny Mather Point czy szlak Bright Angel, oferuje widoki przypominające żywe obrazy. Poza pięknem Grand Canyon zaprasza do przygody. Wymagające szlaki, przejażdżki na mułach czy spływy rzeką Colorado to tylko niektóre z unikalnych doświadczeń, które oferuje. Energia tego miejsca jest nie do opisania, szczególnie o zachodzie słońca, gdy kolory nabierają życia. Niezależnie od tego, czy wolisz eksplorować, czy po prostu kontemplować, Grand Canyon to cel podróży, który pozostawia każdego bez słów. Pustynia Atacama w Chile to miejsce, gdzie ziemia i niebo spotykają się w wyjątkowy sposób.
Znana jako najsuchsza pustynia świata, jej krajobrazy przypominają inny świat z rozległymi złotymi piaskami, błyszczącymi solniskami i formacjami skalnymi wyrzeźbionymi przez wiatr. Dolina Księżycowa jest doskonałym tego przykładem, z terenami przypominającymi powierzchnię Księżyca, ale spektakl nie kończy się na tym. Niebo nad Atakamą jest jednym z najczystszych na Ziemi, przyciągając astronomów i miłośników gwiazd z całego świata do obserwacji konstelacji, planet i Drogi Mlecznej z niesamowitą wyrazistością. Niezależnie od tego, czy spacerujesz między gejzerami o świcie, podziwiasz odbicie gór w taflach lagun wysokogórskich, czy gubisz się pod gwiaździstym niebem, Atacama to magiczne doświadczenie. Zorza polarna, widoczna w Norwegii, to prawdziwy pokaz naturalnych świateł, który zamienia arktyczne niebo w magiczne płótno. To zjawisko powstaje, gdy cząstki słoneczne zderzają się z atmosferą Ziemi, tworząc fale zielonych, fioletowych, różowych i niebieskich świateł, które wydają się tańczyć nad zaśnieżonymi górami i zamarzniętymi fiordami. Miejsca takie jak Tromsø i Wyspy Lofoty to idealne punkty do podziwiania tego niebiańskiego spektaklu. Doświadczenie staje się jeszcze bardziej wyjątkowe zimą, kiedy noce są długie i ciemne. Poza wizualnym pięknem zorza polarna niesie ze sobą niemal mistyczną energię, przez co wielu uważa ją za jeden z największych cudów planety. To moment, który na zawsze pozostaje w pamięci. Wodospady Iguacu na granicy Brazylii i Argentyny to spektakl siły i piękna, który trudno opisać słowami. Ponad 270 wodospadów rozciąga się wzdłuż rzeki Iguacu, tworząc jeden z największych systemów wodospadów na świecie. Diabelska Gardziel, Garganta do Diabo, największy i najbardziej imponujący z nich, tworzy tak intensywną kurtynę wodną, że jej dźwięk można usłyszeć z odległości kilku kilometrów. Otoczone bujnym lasem tropikalnym wodospady są domem dla niesamowitej różnorodności biologicznej z tukanami, małpami i kolorowymi motylami dodającymi uroku temu miejscu. Ścieżki i kładki po obu stronach granicy zapewniają wyjątkowe widoki, a rejsy łodzią pozwalają zbliżyć się do wodospadów, gwarantując emocjonujące i mokre wrażenia. To miejsce łączy w sobie naturę, przygodę i czystą wielkość. Machu Picchu w Peru to skarb Andów, który wydaje się zawieszony w czasie. To starożytne miasto Inków, zbudowane w XV wieku, znajduje się na wysokości ponad 2400 metrów nad poziomem morza, otoczone górami porośniętymi roślinnością i spowite tajemnicą. Jego ruiny zachwycają zaawansowaną inżynierią. Świątynie, tarasy rolnicze i akwedukty zostały zbudowane z kamieni precyzyjnie dopasowanych do siebie w sposób, który wciąż budzi zdumienie. Świątynia Słońca i Intihuatana, kamienny zegar słoneczny, odzwierciedlają głęboką więź Inków z astronomią. Oprócz historii Machu Picchu oferuje zapierające dech w piersiach widoki, szczególnie o świcie, gdy pierwsze promienie słońca oświetlają góry. Dotarcie tam, czy to szlakiem Inków, czy pociągiem, to Niezapomniana podróż, która wynagradza każdy wysiłek jednym z najbardziej ikonicznych widoków na świecie. Pomnik Chrystusa Odkupiciela w Rio de Janeiro to coś więcej niż statua, to symbol wiary, pokoju i podziwu. Usytuowany na szczycie wzgórza Corcovado na wysokości 710 metrów nad poziomem morza, ten monumentalny pomnik ma 30 metrów wysokości, a jego ramiona rozpościerają się na 28 metrów. Odsłonięty w 1931 roku, posąg łączy sztukę i inżynierię z imponującym projektem w stylu Art Deco. Jako jeden z nowych siedmiu cudów świata Chrystus oferuje spektakularny panoramiczny widok na miasto z głową cukru, zatoką Guanabara i kultowymi plażami tworzącymi niezapomniany krajobraz. Wspinaczka na Corcovado, czy to pociągiem, czy szlakami pieszymi, to emocjonujące przeżycie, które łączy historię, kulturę i duchowość w jednym z najbardziej znanych miejsc na świecie. Pola ryżowe w Wietnamie to prawdziwe dzieła sztuki, wyrzeźbione przez naturę i ludzką pracę. Położone głównie w delcie Mekongu i górach Sapa, oferują krajobrazy jak z obrazów z zielonymi tarasami rozciągającymi się po horyzont. W okresie sadzenia ryżowiska odbijają niebo niczym lustra, a podczas żniw błyszczą złotymi tonami. Pola te nie tylko zachwycają pięknem, ale są także kluczowe dla gospodarki i kultury Wietnamu, utrzymując miliony rodzin i podtrzymując wielowiekowe tradycje rolnicze. Odkrywanie tych miejsc to wyjątkowe doświadczenie, czy to podczas spacerów po tarasach w Sapa, czy rejsów kanałami delty Mekongu, gdzie życie toczy się w harmonii z polami ryżowymi. Pływający targ Damnoen Saduak Tajlandii to głębokie zanurzenie w kulturę i tradycje tego kraju. Położony w Ratchaburi, około 100 km od Bangkoku, targ to feeria kolorów i zapachów. Sprzedawcy w tradycyjnych łodziach zwanych sampanami suną po kanałach, oferując egzotyczne owoce, przyprawy, lokalne dania, takie dumy jak pad thai, a nawet rękodzieło. Gwar łodzi, dźwięki targowych negocjacji i fascynujący krajobraz tworzą żywą i autentyczną atmosferę. Oprócz zakupów odwiedzający mogą wybrać się na wycieczki łodzią, aby zwiedzić kanały i obserwować codzienne życie lokalnych mieszkańców. To wyjątkowe doświadczenie, które łączy historię, kulturę i piękno tradycji pływających targów Tajlandii. Morze Martwe, położone między Izraelem a Jordanią, to jedno z najbardziej fascynujących miejsc na świecie, znany jako najniżej położony punkt na Ziemi, znajdujący się około 430 metrów poniżej poziomu morza, zachwyca swoimi niezwykle słonymi wodami, które pozwalają odwiedzającym unosić się na powierzchni bez wysiłku. Wysokie stężenie soli i minerałów jest również znane z właściwości terapeutycznych, przyciągając osoby szukające leczenia skóry i ulgi w bólach mięśniowych. Kontrast między spokojnymi, intensywnie niebieskimi wodami, a brzegami pokrytymi kryształami soli tworzy surrealistyczny i niezapomniany krajobraz. Oprócz relaksu dodatkową atrakcją jest czarne błoto, bogate w składniki odżywcze, wykorzystywane w zabiegach upiększających i zdrowotnych. Morze Martwe to prawdziwa oaza dobrostanu i unikalny cud natury na naszej planecie. A teraz kończymy ten film. Koniecznie podziel się swoimi przemyśleniami na temat 20 miejsc, które trzeba zobaczyć przed śmiercią w sekcji komentarzy.
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się nasz materiał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.